Z całego serca chciałbym podziękować młodzieży i dzieciom, uczestnikom tego festiwalu w Koninie. Bardzo cieszymy się z sukcesów, wszystkich sukcesów naszych mieszkańców, młodych czy dużych, czy innych, bo to jest i promocja miasta, no i coś pokazuje, że w tym mieście się dzieje, że nie jest tak, jak niektórzy mówią, no nic się nie dzieje, dzieje się, ale trzeba chcieć, trzeba być gdzieś, pracować, trzeba włożyć tego wysiłku. I za to Wam wszystkim dziękuję, właśnie przede wszystkim osobom młodym, które zapracowały na to, a również pani Koszańskiej, wszystkim rodzicom, wychowawcom, którzy doprowadzili do tego, że zachęciliście te dzieciaki właśnie do uczestniczenia w tych zajęciach, w przygotowaniach i tak dalej.
Bardzo Państwu dziękujemy i tym małym, i tym dużym, i tym średnim. I mamy nadzieję, że ten sukces, który miał miejsce w Koninie, zresztą to nie jest pierwszy sukces, myślę, że nie jest ostatni, że to jest tak, że będzie od sukcesu do sukcesu i to, co jest najważniejsze, to, że mamy w Kutnie środowisko osób, które potrafi profesjonalnie zająć się dziećmi, jeżeli chodzi o edukację muzyczną i teatralną. Czyli najpierw to się zaczyna tak jak tutaj w przedszkolu numer 3, integracyjnym przedszkolu numer 3, że są panie, które sobie potrafią znakomicie tą pracę układać wraz z dyrekcją, że to ma później swoją kontynuację, czyli już później wchodzi w grę Młodzieżowy Dom Kultury i że jest, jak mówię, środowisko, które potrafi we współpracy z rodzicami, we współpracy ze szkołami stworzyć tak naprawdę możliwość, że te nasze dzieciaki zdobywają sukcesy. Jak mówię, czy to jest Konin, czy to jest Bydgoszcz, czy to inne miejsca w kraju, Zielona Góra, prawda? I jeszcze by można było tu sporo wymieniać, nawet włącznie z tymi, które są poza granicami kraju. Także wielkie, wielkie podziękowania dla wszystkich Państwa. My z naszej strony przygotowaliśmy takie małe, co nieco małe, skromne podziękowanie. Najpierw będzie to dla tych, którzy najwyżej sięgnęli, aczkolwiek są najmniejsi, prawda? Ale to tym bardziej, tak powiem, miłe i sympatyczne. Czyli najpierw uhonorujemy zespół Jarzębinki przedszkola numer 3.